Królu i Zbawco, któremu niegdyś dziecięcy chór pobożnie śpiewał Hosanna. Oddanie i wdzięczne przyjąłeś, łaskawie przyjmij nasze. O Królu dobry łask rozdawco, miłe Ci wszystko, co dobre. O Tobie sława i cześć, o Chryste Królu i Zbawco, któremu niegdyś dziecięcy chór pobożne śpiewał Hosanna. Hołd Tobie sława i cześć, o Chryste Królu i Zbawco, któremu niegdyś dziecięcy chór pobożne śpiewał Hosanna.
Na betlejemskich strużyskach, na Nazaretu sznury niewiast, co z Marią mogły dźwigać dzban, na tłum pątników w świętym mieście, co witał Zbawcę swym Hosanną i szaty swe pod nogi słali. Kochani bracia i siostry, umiłowani pielgrzymi kalwaryjscy, drodzy pątnicy, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapewne wielu z Was już nie pierwszy raz gromadzi nasze kalwaryjskie misterium męki i śmierci Pana naszego Jezusa Chrystusa, a z całą pewnością każdy z tu, z tu obecnych zna to błogie spojrzenie Jego Matki, Maryi, która cicho spogląda z kalwaryjskiego wizerunku. Ona najlepiej rozumie nasze ludzkie troski, smutki, nadzieje i potrzeby. Do niej przychodzimy tu w chwilach trwogi, ale też i w chwilach szczęścia i radości.
Witam Was wszystkich, umiłowani bracia i siostry, w imieniu Ojca Kustosza, Ojca Gracjana, który nie może tu być w tym momencie z nami, i w imieniu moich wszystkich współbraci Bernardynów na naszej Kalwarii. Ona jest nasza, to znaczy nas wszystkich tu zebranych. Tak jak nasza była i ta Kalwaria, po której chodził nasz Pan Jezus Chrystus. Wpatrując się w te dzisiejsze sceny misterium, jak Pan nasz wjeżdża na osiołku do Jerozolimy, jak zgromadzone tam tłumy śpiewają mu Hosanna, stajemy się świadkami tego wszystkiego, co było już ponad dwa tysiące lat temu udziałem naszych przodków w wierze. Możemy wspólnie kontemplować oblicze Chrystusa, oblicze, którego światło w tych szczególnych dla nas chrześcijan dniach odbija się na obliczu Kościoła. Do tej kontemplacji, kontemplacji oblicza Chrystusa wzywał nas już nasz wielki rodak i pielgrzym kalwaryjski, święty Jan Paweł drugi. Dziś akurat przypada osiemnasta rocznica jego przejścia do domu Ojca. Wspominając osobę papieża Polaka, szczególnie teraz, w dobie ogromnego zamętu i rozmaitych prób dyskredytacji jego osoby, przypomnijmy sobie jego naukę o człowieku. Dla niego to nie było jakieś abstrakcyjne pojęcie. Zawsze miał na uwadze każdego konkretnego, rzeczywistego człowieka. I to niezależnie od jego kondycji czy wieku. To jemu byli bliscy przede wszystkim, przede wszystkim najmniejsi i najsłabsi. Idąc za jego wskazaniem, chciejmy zobaczyć, że światło Chrystusowego oblicza odbija się na obliczu Kościoła, nawet pomimo ograniczeń i wszelkich cieni naszego grzesznego człowieczeństwa. Aby je przełamać, musimy wszyscy, jak tu jesteśmy, nieustannie, jako wspólnota Kościoła, stawać się wrażliwymi na wszystko, co służy ludzkiemu dobru. Moi drodzy, za chwilę przypomnimy sobie, z jaką gorliwością mistrz z Nazaretu wypędza przekupniów ze świątyni i z jaką delikatnością pochyla się nad grzeszną niewiastą.
To dla nas wszystkich jasny wyznacznik. Kochać Chrystusowy Kościół. Kochać Go całą mocą i gorliwością, przeganiając z Niego każdy przejaw zła i nieprawości. I jednocześnie w każdym, szczególnie tym zbłąkanym i rozdartym przez grzech, zobaczyć człowieka. Tego człowieka, który potrzebuje, czy który szuka prawdziwej miłości. Oto zamysł Jezusa względem Kościoła. Oto Jego pragnienie względem nas. On potrzebuje nas, świadków i posłańców dobrej nowiny. Nowiny miłości, nowiny cierpliwości i wierności. Kochani, to my wszyscy mamy przekuwać Ewangelię na język codziennego życia. Czasami ktoś mówi, tyle się modlę i nic. Otóż, moi drodzy, nie wystarczy się modlić. Trzeba też działać. Trzeba nam za wzorem naszej umiłowanej matki, w której oczy tak szczerze nieraz się wpatrujemy, stawać ponad naszymi ludzkimi słabościami, nie złorzeczyć oprawcom. Może jest nim sąsiadka, może mąż, który nadużywa alkoholu. Uczyć miłości, która przebacza. Kochani, wy dobrze o tym wiecie, że bez wybaczenia nie da się niczego zbudować na nowo. Człowiek, który nie potrafi wybaczać, jest duchowo pusty. I co najgorsze, to on tę pustynię zaprowadza wokół siebie. Kolejna rzecz. Być gotowym do ofiary. Często konieczne jest wyrzeczenie, ofiara, rezygnacja z pewnych zamiarów, może dążeń. Umieć pierwszemu wyciągać w rękę w sytuacjach konfliktowych. Jako dzieci Boże mamy prawo i obowiązek dawać światu uśmiech i pokój. Tak bardzo go potrzebuje współczesny świat. Tego wszystkiego uczy nas Maryja. Ona zawsze cicho czeka na każdego z was, w tej czy w innej świątyni, ale zawsze obok Chrystusa i zobaczcie, zawsze pod Jego krzyżem.
Ona czeka i proponuje pokój zamiast wojny, miłość nawet w stosunku do wrogów zamiast nienawiści, ukojenie w jej matczynych ramionach od niepokoju, od złośliwości ludzkiej, od nieżyczliwości i tylu przeróżnych spraw, które nas dotykają, które nas bolą, które nas smucą. Moi drodzy, nie bez powodu zacząłem od stwierdzenia nasza Kalwaria. Ona jest tak samo nasza, jak i Kościół. Kalwaria jest częścią Kościoła i każdy z nas jest jego częścią. Pamiętajmy o tym. Wyryjmy to sobie w sercach, właśnie to określenie, nasz Kościół. Poczujmy się za niego odpowiedzialni i stańmy w obronie tego wszystkiego, co w nim, co w nas samych jest święte. Niech nie zabraknie nam tej naszej cząstki, naszej dobrej woli i naszej wierności Chrystusowemu Słowu. Bo nasza kalwaryjska Pani wciąż przypomina i prosi: zróbcie wszystko, cokolwiek Syn mój wam powie. Jeszcze raz witam was, drodzy pielgrzymi, na waszej Kalwarii. Stawajcie się umiłowaną cząstką Kościoła, a więc przemieniajcie swe życie i nieście światu miłość, uśmiech i pokój. Szczęść Boże.
Cóż to robicie? Czy to jest dom Boży, czy targowisko? Ci, co z daleka przyszli, chcą się modlić, a wy urządzacie tutaj handel? I wy, kapłani, pozwalacie na to zamiast pilnować świętości przybytku Bożego? Pan mówi przez proroka: co mi po mnóstwie waszych ofiar? Mam dość całopaleń z baranów i tłuszczu z tuczonych cielców!
Kto to jest? Kim ty jesteś, że nas pouczasz?
To jest Jezus, prorok z Nazaretu w Galilei.
Zabierzcie stąd to wszystko i nie róbcie z domu Ojca mego targowiska!
Co on robi? Zasiadło potwory! Co on robi?
No zabierzcie stąd!
Co on robi?
Jakim prawem to czynisz? Kto ci dał taką władzę?
Jak możesz zabraniać im tego, na co my im zezwoliliśmy?
To wszystko jest przeznaczone na ofiarę dla Najwyższego.
Pan powiedział: mój dom będzie nazwany domem modlitwy dla wszystkich narodów. A wy potraficie kraść, mordować, cudzołożyć, przysięgać fałszywie, chodzić za cudzymi bogami, a potem przychodzicie i stajecie przede mną w tym domu? Ten dom, który nosi moje imię, zamieniacie w kryjówkę bandytów!
Jakim znakiem pokażesz, że masz prawo czynić takie rzeczy?
Zbóżcie tę świątynię, a ja w ciągu trzech dni ją wzniosę.
czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty chcesz ją wznieść w przeciągu trzech dni?
Słyszysz, co one wołają?
Zakaz im tego!
Czy nigdy nie czytaliście: z ust dzieci i niemowląt odbierasz chwałę? Biada wam, obłudnicy, bo zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi. Sami nie wchodzicie, a tym, którzy tam zmierzają, nie pozwalacie. Biada wam, bo jesteście podobni do pobielanych grobów, które z zewnątrz wyglądają pięknie, ale wewnątrz są pełne trupich kości i zgnilizny. Tak i wy z zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, ale wewnątrz jesteście pełni obłudy i nieprawości. Zapewniam was, że celnicy i nierządnice wejdą przed wami do Królestwa Bożego.
Widzimy, nauczycielu, że jesteś prawdomówny i zgodnie z prawdą nauczasz drogi Bożej. Nie dbasz o niczyje względy i nie zważasz na ludzką opinię. Więc powiedz nam, co o tym sądzisz? Czy należy płacić podatek cesarzowi, czy też nie?
Obłudnicy! Dlaczego mnie wystawiacie na próbę? Pokażcie mi monetę podatkową. Czyj jest ten obraz i napis?
Cesarza!
Wyraźnie widać.
Oddajcie więc cesarzowi to, co jest cesarskie, a Bogu to, co boskie.
Nauczycielu, tę kobietę dopiero co przyłapano na cudzołóstwie.
Mojżesz polecił nam w prawie, aby takie kobiety kamienować. A jakie jest twoje zdanie?
Czemu milczysz? Czy prawo dla ciebie już nie ma żadnego znaczenia?
A może u ciebie cudzołóstwo nie jest już grzechem?
Jaki na nią wydasz wyrok?
Ten z was, który jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. Kobieto, gdzie oni są? Nikt cię nie potępił?
Nikt, Panie.
Ja też cię nie potępiam. Idź, lecz odtąd już nie grzesz. Bóg nie posłał swego Syna na świat, aby go sądził, lecz aby go zbawił. Każdy, kto popełnia zło, nienawidzi światłości i nie lgnie do niej, aby jego czyny nie stały się jawne. Ten natomiast, kto żyje w prawdzie, zbliża się do światłości, aby jego czyny były widoczne jako dokonane w Bogu. Pójdźcie za mną, moi uczniowie, aby oddać pokłon Ojcu w Jego świątyni. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia.